Zadanie czwarte. Kolarz pokonał trasę sto czternaście kilometrów. Gdyby jechał ze średnią prędkością mniejszą o dziewięć i pół kilometra na godzinę, to pokonałby tę trasę w czasie o dwie godziny dłuższym. Oblicz, z jaką prędkością jechał ten kolarz. A więc mamy już typowe zadanie na prędkość, ale jest jeden obiekt, zadanie nie jest trudne. X, Y to oczywiście nasze niewiadome. X zgodnie z ustaleniami będzie to prędkość, a Y będzie to czas. I teraz czas na zbudowanie układu. Nie śpieszymy się, tak jak poprzednio, nie czytamy tutaj na razie, co by było gdyby, tylko układamy to pierwsze początkowe równanie. Kolarz jechał z prędkością x w czasie y, zgodnie ze wzorem z fizyki prędkość to droga przez czas, a więc droga to prędkość razy czas. Mamy pierwsze równanie x razy y równa się sto czternaście. Jak mamy pierwsze równanie, dopiero zacznijmy czytać tą część, co by było gdyby. I tutaj już sobie przygotuję drugie równanie, taki szablon. Gdyby jechał ze średnią prędkością mniejszą o dziewięć i pół, jechał z prędkością x mniejszą o dziewięć i pół, czyli x odjąć dziewięć i pół, to pokonałby trasę o, w czasie o dwie godziny dłuższym. Jechał y godzin, natomiast skoro o dwie godziny dłuższym, to y plus dwa. Tak. Tutaj możemy jeszcze dopisać do tej analizy czas. Wiadomo, że tu chodzi o godziny. I mamy układ równań, podobny jak poprzedni, zatem jak go rozwiązujemy? Tak jak wcześniej. Wyznaczamy y z pierwszego równania i wstawiamy do drugiego. Tak. I teraz trzeba to wszystko wymnożyć. No jest troszeczkę pracy, bo są tutaj ułamki. X razy sto czternaście przez x, no to będzie sto czternaście plus potem dwa x odjąć, tu będzie x, <clears throat> dziewięć i pół razy sto czternaście to będzie tysiąc osiemdziesiąt trzy. No tutaj musicie się posługiwać kalkulatorem, nie ma co tam się męczyć. I dziewięć i pół razy dwa to będzie dziewiętnaście. I równa się sto czternaście. sto czternaście redukuje się, od razu będę mnożył przez x, czyli dwa x kwadrat minus tysiąc osiemdziesiąt trzy minus dziewiętnaście x równa się zero. Uporządkuję sobie jeszcze to równanie do takiego typowego równania kwadratowego. No i teraz czas na deltę. Pierwiastek z delty w tym zadaniu wynosi dziewięćdziesiąt pięć.
Wyliczamy teraz x jeden, x dwa. x jeden to będzie dziewiętnaście minus dziewięćdziesiąt pięć przez dwa a, czyli przez cztery. To jest ujemne, a ponieważ prędkość nie może być ujemna, więc od razu odrzucam to. I drugie rozwiązanie daje mi po obliczeniu dwadzieścia osiem i pół. Zobaczmy, o co nas pytali. Pytali nas, z jaką prędkością jechał ten kolarz. X wyliczony mamy i zobaczmy, co oznaczyliśmy przez x. X to właśnie nasza prędkość. Zatem w tym momencie możemy podać odpowiedź. Kolarz jechał z prędkością dwadzieścia osiem i pół kilometra na godzinę. No i mamy koniec. Dziękuję.